Niestety, jak to w tradycji polskiej zbrojeniówki bywa, w tej beczce miodu pływa łyżka dziegciu. Obecnie dalsza krajowa produkcja stoi przed znakiem zapytania. Latem dwa tysiące dwudziestego roku Ministerstwo Obrony ogłosiło pakiet zamówień na około sto pięćdziesiąt haubic K dziewięć A jeden z opcją nawet do sześciuset sztuk. Ich decyzję argumentują tym, że Korea dostarcza gotowe działa w dwa lata, podczas gdy H S W potrzebuje co najmniej czterech, by zwiększyć produkcję do ponad czterdziestu sztuk rocznie. Krytycy twierdzą, że to gasi popyt na Kraba po dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, kiedy bieżące kontrakty się skończą. Rząd za to odpowiada, że projekt K dziewięć P L przyniesie kolejny transfer technologii, pełną polonizację automatu ładowania, systemu kierowania ogniem i integrację z amunicją rodem z Mesko. Problem w tym, że budżet modernizacyjny nie jest z gumy. Jeśli priorytet otrzymają K dziewięć P L oraz systemy rakietowe Homar, realne zamówienia